Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Ostatnio przeczytałam artykuł, w którym była mowa o tym, czego tak naprawdę najbardziej żałuje człowiek, który wie, że niedługo umrze. I autor tutaj przytoczył wypowiedź badania Bronnie Ware, która przez wiele lat pracowała w hospicjum z ludźmi, którzy no już właśnie wiedzieli, że ten czas jest ich policzony. I być może te odpowiedzi nie będą dla ciebie zaskoczeniem, to czego tak naprawdę żałowali, bo to były odpowiedzi, które przez te wiele lat najczęściej się powtarzały, że tego właśnie ludzie najbardziej żałowali, kiedy ich życie już się kończyło. I tak naprawdę może to będzie dla ciebie tylko takim potwierdzeniem tego, co, co ty wiesz, czego ludzie tak naprawdę żałują i czego ty chcesz uniknąć, a być może będzie dla ciebie to taki sygnał, że to jest ten moment, żeby to, to zmienić, żeby za te kilkadziesiąt lat nie powiedzieć takiego samego zdania jak oni. I pierwsza wypowiedź, która najczęściej się pojawiała, to to, że żałują tego, że nie żyli życiem takim, jakiego chcieli. Czyli to było ciągłe uciekanie, ciągła taka obawa, pewnie co ludzie powiedzą, co, co będzie, jak mi się nie uda. Czyli z jednej strony mieli marzenia, ale nie stawiali tego pierwszego kroku, za którym szłyby kolejne, żeby realizować swoje pasje, marzenia. Tylko było to takie życie z dnia na dzień. Nie tak naprawdę życiem takiego, jakiego by chcieli, nie realizowali siebie. I niestety to było coś, czego bardzo żałują, że nie mieli tej odwagi, żeby naprawdę żyć, żeby żyć życiem takiego, takim, o jakim gdzieś skrycie marzyli, ale od marzenia nie przeszli do, do czynów, do realizacji. Nie robili nawet małych kroków każdego dnia, co podkreślę Ci, jest bardzo ważne, jeżeli chcesz zrealizować swoje cele, żeby każdego dnia robić chociaż jakąś małą rzecz z tym związaną, żeby pozbyć się przekonania, że to, co robisz, jest oceniane przez wszystkich. A nawet jeżeli jest oceniane, to najważniejsze jest to, co ty o tym myślisz, czy, czy wiesz, że to jest dla ciebie dobre. Więc pozbądź się tego strachu, pozbądź się tych obaw i zacznij marzyć i realizować swoje marzenia. To jest bardzo ważne, żeby za te kilkadziesiąt lat nie padło to zdanie, że nie żyłem życiem takiego, takim, jakie chciałem.
Kolejne zdanie, kolejna wypowiedź to to żałuję, że pracowałem zbyt ciężko. Więc zastanów się, jak to teraz wygląda u ciebie. Czy żyjesz dla pracy i to jest dla ciebie najważniejsze, czy w tym wszystkim umiesz znaleźć czas na odpoczynek, na swoje pasje, na czas spędzony z rodziną i czy też ta praca jest tą pracą, którą chcesz jeszcze przez kilkanaście następnych lat wykonywać? Czy ona ma być całym twoim życiem i ty życie masz podporządkować swojej pracy, czy odwrotnie? Czy ma to stanowić po prostu element twojego życia? Ta praca ma być czymś, co kochasz, lubisz, ale co pozwala ci żyć na takim poziomie, na jakim byś chciał żyć. Na takim poziomie, który pozwala ci na realizowanie właśnie pasji, na spędzanie czasu wolnego z rodziną, z przyjaciółmi i czy jesteś już na tym etapie, który do tego dąży, bo to też jest ważne. Więc tak naprawdę te dwa pierwsze zdania są bardzo ze sobą związane, czyli żyć życiem takim, jakim się chce i żeby jednak nie pracować zbyt ciężko. To też jest bardzo, bardzo ważne. I kolejne. Żałuję, że nie mówiłem, co czuję. To zdanie też pojawiało się bardzo często wśród ludzi, którzy już kończyli swoje życie, więc też zastanów się, jakie podejście masz do swoich emocji. Czy umiesz je wyrażać, czy, czy przynajmniej starasz się je wyrażać, mówić co, co czujesz, czy, czy zamykasz się na te emocje i wszystko cię gryzie od środka, bo to też jest ważne o tym, żeby mówić, co się czuje, nie tylko te pozytywne, te korzystne emocje wyrażać, ale też te niekorzystne, które w jakiś sposób ciebie męczą. Więc zastanów się, jak to wygląda u ciebie i to jest właściwy moment, żeby zacząć mówić o tym, co, co czujesz, otworzyć się na te emocje. Kolejna rzecz to dbanie o przyjaźń. Tak jak dbasz o rodzinę, warto też dbać o, o przyjaźń, o, o przyjaciół, o te relacje, o wspólne rozmowy, czas spędzony ze sobą, bo to też pozwala ozdrowić twoje emocje. Dzielisz się swoimi emocjami, swoimi przeżyciami, więc to też jest bardzo ważne. I tego właśnie ludzie często żałowali, że nie dbali o tę przyjaźń. I jeszcze jedna rzecz, która bardzo często się pojawiała, to to, że nie dbali o swoje szczęście.
I tutaj można wrócić do tego, co kiedyś Ci mówiłam, że w każdym dniu warto odnajdywać te chwile szczęścia, nawet najdrobniejsze. Że to jest istotne, że w każdym dniu, bez względu na to, co się danego dnia wydarzyło, że warto odnajdywać szczęście, bo te małe chwile szczęścia będą budować to Twoje szczęście całościowo. Jeżeli nauczysz się dostrzegać takie drobne chwile szczęścia, drobiazgi, nawet w takim dniu, w którym sobie możesz pomyśleć, że był do niczego i niech jak najszybciej się skończy, to mimo tego postaraj się i odnajdź chwilę szczęścia. Coś drobnego nawet się wydarzyło w tym dniu, co możesz nazwać szczęściem. Więc zastanów się, jak to wygląda wszystko u ciebie. Czego nie chciałbyś żałować za, za te kilkadziesiąt lat, kilkanaście, kilkaset. <laughs> Może tak. Ale zastanów się, czego nie chciałbyś żałować. I zacznij działać już w tym kierunku, żeby tak właśnie się nie zadziało. Bo dzisiaj jest najlepszy moment, żeby to wszystko rozpocząć. Trzymam za ciebie kciuki. Cześć!